Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, to ja się nazywam Paweł. Już kilka świadectw opowiedziałem, ale powiem jeszcze jedno. Chciałbym wam powiedzieć taką sytuację, która miała miejsce w moim życiu. Gdy się nawróciłem i przyłączyłem się do jednego z kościołów protestanckich, no, Kościół Chwały się nazywał, i od razu zacząłem być bardzo gorliwy dla Boga. I w tej mojej gorliwości pomagałem w ewangelizacjach ulicznych. Ja tam byłem osobą od sprzętu, od podgłaśniania. Były osoby, które śpiewały, które grały na instrumentach na mieście, na ulicy, a ja miałem za zadanie regulować dźwięk. I przyszedł taki dzień, że miałem napad wrzodów w żołądku. Ja te wrzody miałem od dziecka, dlatego że kiedyś się jako 3-4-letni chłopak zatrułem się grzybami i miałem te napady rok w rok. A sytuacja, o której mówię wam, wydarzyła się, gdy miałem około 30 lat, więc w rok w rok przez 27-26 lat miałem napady tych wrzodów i na okrągło się na nie leczyłem. I to jest tak, że jak przychodził napad tych wrzodów, to było 2-3 tygodnie. Ja brałem zwolnienie lekarskie. Ból był taki, że się zwijałem, a pot leciał mi po skroniach. I były takie sytuacje na przykład, że siedziałem sobie w markecie na kasie, bo taką miałem pracę. I pamiętam, miałem napad tych wrzodów, musiałem skanować te produkty na tej kasie, a pot mi tak leciał po skroniach z bólu, że to było po prostu nie do wytrzymania. Nie do wytrzymania, ale musiałem pracować, bo musiałem zarobić sobie na studia. Nie mogłem sobie pozwolić na zwolnienie lekarskie. Takie miałem typ umowy. I przyszła taka sytuacja kilka lat później, że się nawróciłem i zadeklarowałem się, że będę pomagał nosić to całe nagłośnienie, nosić sprzęt, że pomogę to wszystko robić i nagle tego dnia mam bardzo wielki napad tych wrzodów. Mówię, o nie, nie dzisiaj. Po prostu nie dzisiaj, bo mam 2-3 tygodnie wyjęte po prostu z życia. I siedzę sobie w pracy, bo najpierw byłem w pracy, a to całe wydarzenie miało być wieczorem. Siedzę sobie w pracy i kolega do mnie mówi: człowieku, zobacz jak ty wyglądasz, idź do domu, nie męcz się, idź do domu, dbaj o swoje zdrowie. Ja przemilczałem to, ja mu nic nie odpowiedziałem, ale w myślach sobie pomyślałem, nie, ja będę dzisiaj pracował do końca, nie dam się, ta choroba nie zbierze ze mnie owocu i wszystko będzie dobrze. I ja poszedłem tam i jak wyjmowałem z samochodu, który dowiózł ten sprzęt, Te głośniki, to ja ich nie mogłem podnieść. Tam była walizka z dwoma głośnikami. Ja musiałem tą walizkę otworzyć i brać te głośniki pojedynczo, a ja zawsze brałem podwójnie. Wtedy poczułem, że jestem osłabiony. Wtedy zrozumiałem, że nie mam tyle sił, co zawsze. Ale zrobiłem to wszystko, podłączyłem, dziewczyny zaczęły śpiewać i poszły takie pieśni uwielbieniowe do Jezusa. Ja siadłem na murku, byłem szczęśliwy, że zrobiłem to, co miałem zrobić, nawet pomimo bólu. Pamiętam, że spuściłem gdzieś głowę między moje kolana i tylko dziewczyny zaczęły śpiewać piosenkę i nagle ból w ogóle przeminął do zera. Ale to nie było tak, że zaczęło mnie boleć coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, koniec, tylko boli, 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 boli i nagle zero. I nagle to wszystko ze mnie odeszło kompletnie. Mówię, o wow, coś się stało niezwykłego. I poczułem taką radość, takie ciepło. Mówię, niesamowite. Nigdy tak się nie czułem. Żaden środek przeciwbólowy tak nie działa, rozumiecie? Że pach, to tak jakbyś dostał jakieś znieczulenie miejscowe. Po prostu pach i nic. I ja patrzę, mogłem skakać z radości. Tak się cieszyłem, latałem. I tak naprawdę zostałem z tego uzdrowiony, ale co jest najfajniejsze, to już nigdy nie wróciło. Ja już jestem 6 lat po tym wydarzeniu, 5,5 mniej więcej, i miałem atak tych wrzodów co roku. Ja już ich nie mam. Więc w tamtym momencie, gdy dziewczyny zaczęły śpiewać piosenkę uwielbieniową do Jezusa, Bóg uzdrowił mnie z wrzodów żołądka, nie mam ich do dzisiaj. Jeżeli ty jesteś na coś chory, pamiętaj, że Jezus na krzyżu poniósł nie tylko twoje grzechy, ale również i twoje choroby. Więc możesz do Niego zawołać i jeszcze dziś możesz być uzdrowiony. Weź to. Dzięki.